Witam, w tym filmie pokażę Wam, jak sprawdzić procent baterii w naszym telefonie Infinix Note czterdzieści Pro. Na początku przechodzimy do ustawień. Wchodzimy do kategorii bateria i oszczędzanie energii. Tutaj nam pokazuje przewidywany czas aktywności. Klikamy ustawienia baterii i zużycie baterii, jakie teraz właśnie możemy sprawdzić. Również nasz procent możemy sprawdzić w prawym górnym rogu, jest przedstawiona jako mała ikonka. Dziękuję za oglądanie tego filmu, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentowania.